Ale nasza ulubiona mapa, o jak już się cieszę.
O! W ogóle... Ja muszę być z Inkiem.
A, weźmiemy moją ulubioną postać.
Yeah, bitches. Come on.
Dawno nie grałem nią. W ogóle dawno nie grałem, ale dobra. Get ready to rumble.
Też moja z jednych ulubionych postaci.
O, diament, zestawy jakiekolwiek. Ofensywne, no.
Wezmę pistola, żeby Mat_yus nie uciekał na przykład.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
O, na jakich ja grafice gram w ogóle, nie wiem.
Ja gram na najwyższych, na moich.
Ja gram chociaż na najwyższej teraz.
Tylko że ja mam czarne paski, a ty nie masz.
Trochę mi ścina, bo Skype. Ale dobra.
A mnie nie ścina.
Ale i tak na nowych sterownikach mi lepiej chodzi. ACR.
Masz nowe sterowniki?
No, ściągałem ostatnio.
A może kupię sobie... Jak po remoncie kupię sobie lepszego kompika.
No ja będę ulepszał. Na 18.
No ja też!
Na 18.
18, yeah, bitches.
Będę ulepszał sobie komp.
Ej, dwóch jest tutaj.
Miałem kupić z matchem PS3, ale ulepszał.
Ej, chodź tu może.
No ej, chciałem go... Czemu nie mogę go z góry zabić? What the fuck? Naciskam przycisk, a on nie chciał się...
Może się zrobi. Aj, petardę mi rzucił! Co za lamus. W ogóle zabiję go z pistoleta, co?
Nie, nie zabiję go.
Ale uciekł!
Chamskie będzie.
Ale ucieka, to mogę chyba, nie? <laughs>
Jak chcesz.
Oj, to nie ten. Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Gdzie on zniknął? O, tutaj jest, szybko!
Dobra, już mam.
O, jeszcze ktoś mi na Steamie pisze.
To wyłączyć mogę sobie.
Kurde, ludzie, ja tu w ACR-a gram.
Ja mam włączonego w sumie.
I Mat_yus sam został. Ho, ho, ho.
Dlatego mi ścina trochę. No to prawie prywatna sesja.
No. Kurde, nikt nie gra, co tak?
No bo Skype jest włączony dlatego.
Ale chodzi mi o grę, Assassin.
No to mówię, no to dlatego, że Skype.
Ten chyba, nie wiem dokładnie. Zobacz.
No.
A, dobry.
Manczy zbierał punkty. Znaczy to Mat_yus. <laughs> Chciałem powiedzieć Mat_yus, powiedziałem Manczy.
Wybaczam ci.
A dlaczego ty masz Mat_yus na urodzinie przez 2U?
Bo ja potem...
Przecież to Bron wymyślił. A ja zmieniłem sobie, bo Bron mi kazał.
<laughs> Jak to brzmi, Bron mi kazał.
Co?
<laughs> Śmiesznie to brzmi, Bron mi kazał. <laughs> Jeszcze go słuchasz?
Nie, tylko go lubię, co?
Nie no, ja też nic do niego nie mam, ale to tak śmiesznie brzmi, Bron mi kazał. <laughs> No.
Ho, ho, ho. Byłem szybszy. Znaczy ja go widziałem, jak się chował do siana, więc... Możesz go zdjąć, jak chcesz.
Nie wiem, gdzie on jest. O. Tam był.
Już tam leży na ziemi, w grobowcu.
W grobowcu.
Ja idę po następnego.
Dostał z piąstki i jeszcze go podrzuciłem do góry. Zbiłem go. <laughs> Zabij go.
Ha.
Myślałem, że on ucieka, ten drugi co tego. Bo tak się odruszył, jak ty go zabiłeś. Ja już minuta, zobacz, kurde.
No, szybko leci.
Z Manczem to już by było 30 sekund. Dziwnie się gra bez Mancza.
Chciałem normalnie.
Praktycznie ciągle za nim grałem. Mat_yus siedzi cicho. Bo w tym samym czasie zabiliśmy gościa, bo wielobójstwo było.
No, wiedziałem.
Skupiam się na grze, a nie na gadaniu.
Tego Moonwalkera czy tam, nie wiem, nie ma go w ogóle.
Dobra, ja mam Matusa.
Bo ja go zabiłem już drugi raz i on w ogóle się nie chowa.
Ja ciągle Matusa zabijam.
Szkoda, że jeszcze na drzewa nie można wchodzić tutaj. <laughs>
No, kurde, na to czekam. W Assassin's Creed.
Ja tak przechodzę koło drzewa i mam ochotę wejść na nie, ale się nie da, kurde. Chaos.
No, co to było, no? Zabiło mnie tego cwela. <laughs> Nie zdążył doskoczyć. Zabiłem go z pistola. Zabić go? Czy mam ci go zostawić?
Nie wiem, możesz go zabijać, jak masz blisko.
A nie wiem, gdzie on jest, w ogóle już zniknął mi gdzieś.
A! Zabij! Jest!
Wygrywamy.
6-0. <laughs>
Poklepię się aż po tyłku.
No ba.
<laughs> Dupa. <laughs> Zeskoczył, lol.
<laughs> Tak właśnie zastanawiam się, jak to będzie. Robiłem tak specjalnie, żeby spadała właśnie. Chodź tutaj gdzieś, razem tu.
Idziemy gdzieś razem.
To ty idź tutaj, a idę tu.
Moja postać rozmawia!
Nie kręć się tak, bo się zauważy.
Słyszę szepty.
Coś słyszę.
Ktoś tu szepcze. Chyba Inq na swój temat.
Gdzie oni są?
No dach pewnie, a gdzie?
Ja ich znam.
Ty jeszcze wielu rzeczy o mnie nie wiesz.
Ten.
Na bank. <laughs> Bo w ogóle na shifta ustawionego tego, stana, przyzwyczaiłem się do kontrola. <laughs> Nie, przestawiło mnie, przeinstalowałem grę. Wspomniałem.
Zaraz mi się namy, <laughs> jakby to w Battlefieldzie.
Tak, no na pewno. Muszę spróbować przestawić z shifta, kurde.
Szkoda, że nie można... Może w AC3 dodać, że możesz się odradzać na multiku. Ten.
Nie sądzę, żeby dodali. O, chciałem shifta znowu, no bez sensu.
O kurde! A ja dostałem errora, że za górę naciskałem shift, a mi się gra zlagowała!
Też mogę dostać takie coś.
Oj! A mi się gra zlagowała, no pięknie.
Pojawiły się pewne problemy techniczne z siecią, proszę czekać. What the fuck?
No bo pewnie... O, ty dostałeś. A moja postać uciekła jeszcze, lol.
Ej, dlaczego mam... Straciłeś połączenie z hostem, wróć do menu gry wieloosobowej. Fajnie. Twoja wina.
Jak moja?
Bo ty hostem jesteś.
No ale ja gram i Mat_yus.
No, to dlaczego mnie wywaliło?
To dołącz spróbuj. Bo ja to sam nabywam punkty.
Czekaj, tylko zmienię to sterowanie na kontrola, muszę zostawić ogłuszenie.
A ten pada naciska. O!
Kto?
Mat_yus.
Ma to na padzie grę?
No. A co tak pady...
Nie.
Na klawiaturze gram.
Kurde, naciska pada ciągle.
Ja nie naciskam.
Używam touchpada.
A, to brzmi jak pad, kurde.
A.
O Jezu, z dachu, co za nuby.
No ale touchpad tak brzmi, bo touchpad, jak się mocniej naciśnie, to tak jest. A ty na laptopie teraz siedzisz, Mat_yus?
Oczywiście.
Mhm. A to ty w ogóle na laptopie nagrywasz ci wszystko, tak?
Mi na laptopie nie wchodzi.
Tak bywa.
Nagrywa?
To już rozumiem, dlaczego ci laguje tak podczas nagrywania ostro.
On nagrywa? Ej, on teraz nagrywa?
Nie, nie. Z tego co wiem, to nie.
No myślałem.
Posiadasz trochę nieaktualne informacje, Inq.
To dobrze.
Czemu nie ma nikogo w prześladowcach? Przynajmniej u mnie.
To są dwie osoby.
U mnie nie ma nikogo. <laughs> What the fuck.
Lol. Ty masz jakieś dziwne lagi.
Nie, ale to błąd jakiejś gry po prostu.
Zaznaczyłem wam jednego. I tam drugi jeszcze jest koło niego.
Ty, ja nie widzę chyba moich przeciwników. Śladowców. Albo może je widzę. Ale nie jestem pewien.
Hes, zastanowałem jednego.
Ty, ja nie widzę nikogo. What the fuck, no. Nie widzę ani petard, ani nic. Coś mi się zbugowało.
Asasyn pewnie.
Nie widzę nawet petardy, ja swoją własną rzucam. Nie widzę.
No. Jakieś masz dziwne bugi.
Coś mi się zbugowało po prostu. O, teraz widzę twoją petardę. Ale nie widzę tego, diakona.
O kurde. Ja mam najwięcej punktów. Oh yeah.
Może teraz się odbuguję po tej sesji.
Dziwne, że już ruszyć nie można ekranem, jak jest koniec rundy.
<laughs>
I kto wygrał? Oh, bitches. Nieprzyczajony. Twarda główka.
Ja nie miał już tyle wrażeń, gdybym ja grał do końca, a nie, że mnie wywaliło to.
Ja mam 12.
No ale masz trzy najlepsze, nie?
I 44 poziom. I crazy i wow. Co? Dupę! Same gówna!